Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was tutorial do makijażu karnawałowego. Jeżeli jesteście ciekawe, jak go wykonać, to zapraszam Was do oglądania dalej. Mam już zrobioną bazę, czyli nałożony podkład i przechodzę sobie teraz do makijażu oczu. Chcę, żeby ten makijaż był trwały, dlatego sięgam sobie po bazę pod cień od marki Bell. Bardzo spodobała mi się ta baza, ponieważ wygładza właśnie całą powiekę. No i nakładam sobie niewielką ilość. Na jedno oko i na drugie. I sobie rozprowadzam. Dobra, i teraz też chcę, żeby makijaż był trwały. Użyję sobie kredki. Długopis Makeup Revolution. Wybieram kolor czarny. Nakładam sobie i będę tą kredkę rozcierać. Ona jest zastygająca, więc trzeba z tym pracować dosyć szybko. Rozcieram sobie tutaj. Delikatnie do góry. Możecie to robić za pomocą syntetycznego pędzelka, jeśli Wam jest wygodniej. Sięgam sobie po paletkę Makeup Revolution Nudes. Na początek sięgam po beżowy cień. No i ogólnie już tutaj pracuję nad kształtem tego makijażu, bo później może być ciężko, właśnie żeby wszystko wyrównać. Jestem cały czas przy tym małym pędzelku i sobie sięgam po, mam dylemat, albo po brązowy, albo po taki fioletowy, ale chyba wybiorę ten brąz i będę go nakładać na tą mokrą bazę z kredki. Sięgam sobie po pędzelek tego typu i brąz. Teraz sobie sięgam po płaski pędzelek i odrobinkę korektora albo odrobinkę podkładu i będę rysować cut crease. Zaraz sobie przejdę już do niebieskiego cienia, takiego niebiesko-fioletowego, który chcę użyć właśnie na środku ruchomej powieki, ale dla ułatwienia późniejszego makijażu jeszcze sobie przypudruję tutaj tą część. Będę nakładać cień fioletowy z palety Makeup Revolution Now Music, czy coś takiego. To są lata 80. I sięgam sobie po taki niebiesko-fioletowy kolor. I wiecie co? Może jednak nałożę go za pomocą palca. Może wtedy fajnie będzie ta pigmentacja widoczna. Wow! Jest naprawdę bardzo odważny, aż po prostu się go boję.
Bardzo podoba mi się ten błysk. Podoba mi się, że ten makijaż będzie raczej taki chłodny, bo ostatnio na kanale pojawiło się takich dużo makijaży różowych, pomarańczowych i to będzie fajna alternatywa. Przechodzę do pędzelka i wyrównam sobie moje cut crease. I teraz sobie przejdę do takiego fioletu. To jest taka śliwka, coś takiego. I za pomocą płaskiego pędzla nałożę go na samą górę w załamaniu. Efekt jest bardzo delikatny, ale właśnie już widać, że ten makijaż jest może taki bardziej głęboki. Teraz sobie przechodzę do makijażu dolnej powieki. Sięgam po brąz i korzystam z takiego malutkiego pędzelka. Jest to pędzelek z Hulu P46, bardzo fajny właśnie do podkreślenia, do cieniowania tej dolnej powieki. Przechodzę teraz do palety z Makeup Revolution i nałożę sobie biały rozświetlacz w wewnętrznym kąciku i właśnie delikatnie na dolną powiekę. Makijaż oczu mam już skończony, jeszcze tylko wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne. Wrócę do Was, żeby wykonturować twarz, podkreślić brwi i pomalować usta. No i będę miała jeszcze taki jeden na koniec akcent, który poprawi wygląd tego makijażu karnawałowego. No i sprawi, że on będzie taki bardziej szalony, wyjściowy. Rzęsy mam już doklejone i teraz przechodzę sobie do podkreślenia brwi. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, to odsyłam Was do filmiku na temat podkreślania brwi za pomocą cieni. Link do filmu znajdziecie w opisie. Teraz przechodzimy sobie do rozświetlacza z tej paletki Makeup Revolution. Wybieram chłodny odcień rozświetlacza, żeby właśnie dobrze komponował się z moim cieniem. I teraz sobie przechodzę do fajnego produktu, czyli do takiego płynnego rozświetlacza z drobinkami niebieskimi i nałożę go właśnie na moje kości policzkowe. I teraz przechodzę do makijażu ust i nałożę tą pomadkę za pomocą pędzelka. Bardzo mi się podoba jej odcień, bo jest bardzo zbliżony do takiego naturalnego koloru, ale delikatnie brzoskwiniowy. Fixer.
I na koniec do mojego makijażu dodałam jeszcze takie błyszczące ozdoby. One dają taki holograficzny efekt. Ogólnie przeznaczone są do stylizacji paznokci, ale ja wykorzystałam je właśnie w makijażu oka. I mam tutaj dwie wersje. Możecie przykleić je albo w ten sposób, no a tutaj macie wersję, jak są przyklejone bliżej. I tak prezentuje się moja propozycja makijażu karnawałowego w odcieniach właśnie takich chłodnych, niebieskich. W komentarzach pod filmem dajcie mi znać, czy ten makijaż Wam się podoba i czy spróbujecie go odtworzyć same. Do zobaczenia w kolejnym tutorialu.